Nie sądź, że przynależność do katolicyzmu czyni cię osobą zbawioną. Poza Kościołem też jest możliwe zbawienie. Oświadczył to już sam Kościół. Liczy się twoja osobista łączność z Bogiem. Tylko to czyni cię wyzwolonym, a nie rytuały, poglądy i ubranie. Jesteśmy na ziemi, a dzięki nadziei już w niebie. Trzeba mieszać umysły i uczucia, aby wynikła z tego miłość uwielbiająca, serce umysłowe w nas. Witajcie. Tymi dwoma cytatami Wiesia 2292 i 2294 rozpoczęliśmy spotkanie i wokół tych dwóch tematów troszeczkę podyskutujemy. Nasze istoty są zaabsorbowane przez wcielenia różnymi rzeczami. Dom, rodzina, praca, nauka. Jeszcze kombinezon jest tak skonstruowany, żeby to zaabsorbowanie ułatwić na poziomie chemicznym, hormonalnym. Ludzie zajmują się zbieraniem znaczków, pocztówek, kapsli, magnesów na lodówkę. Tak potężne istoty zajmują się takimi pierdołami. No bo powiedzcie mi, co dla duszy może oznaczać zbieranie znaczków pocztowych czy monet? Co to da duszy? To nic nie da. Niektórzy jeszcze zbierają żołnierzyki, malują takie dioramy, makiety robią wojenne. Ciekawe, czy taka osoba, której by urwało szrapnelem nogę czy rękę, też by z taką chęcią robiła takie makiety i zbierała i zasilała swoją uważnością, intencją takie rzeczy jak żołnierzyki, armatki, bomby. Może i po pewnym czasie robiła to dalej, bo przecież ta zasłona zapomnienia cały czas spada. Multum jest haczyków w tym świecie, żeby tylko zaabsorbować człowieka od prawdziwego pytania, kim jest, skąd jest, dokąd się udaje. Nawet jeśli ktoś ma fantastyczną rodzinę, 5 samochodów, 3 domy, to to jest tak skonstruowane, że on nie stwierdzi, że o, pójdę się teraz pozastanawiam nad sensem życia, tylko po prostu pójdzie albo w alkoholizm, albo w dopalacza, albo w jakieś inne rzeczy. Byleby tylko nie na właściwy temat, najbardziej cenzurowany na planecie temat wejść. Jest coś takiego właśnie dziwnego u tych istot na tej planecie, że takimi pierdołami się zajmują. Znaczki zbierają, kapsle, historyjki z gumy do żucia.
Oprócz tego ludzie są zaabsorbowani bólem, no bo kręgosłup daje sobie znać, głowa, zęby, narządy. Ograniczone zmysły też absorbują. To jest bardzo mądrze przemyślane, aby tylko wyżej tyłka nie podskoczyć, aby nie podnieść dumnie głowy i spojrzeć w kierunku źródła. Ta mgła zapomnienia o źródle powoduje też wiele innych perturbacji. Niezdolność utrzymania intencji w czasie modlitwy, niezdolność utrzymania, nie mówię, że wszyscy, ale przez większość świadomości istnienia źródła i tej relacji z nim. Zobaczcie, Kasia niedawno znalazła nowy portal Wolni Słowianie, gdzie nie ma takiej cenzury jak na Facebooku czy na YouTubie. No i co? Przez tydzień 80 osób tylko przeszło. Tak? Taki marazm duchowy, lenistwo duchowe. A tak to wszyscy narzekają, jak to tam źle jest z tą cenzurą. No tego nikt nie zmieni, jeśli my tego nie zmienimy. To, że tam dorośli ludzie unikają słowa szczepionka, używają szczypawka, zategowani, to jest śmieszne przez tydzień. Później to jest raczej mało śmieszne, to jest uwłaczające godności ludzkiej, że ktoś coś tam cenzuruje swobodną możliwość wypowiadania się. Nic się nie stanie samo, to wszystko ruszy, jeśli my ruszymy. Nie podoba ci się cenzura, przechodzisz na inną platformę. Po prostu, bo jesteśmy w dobrej sytuacji, że jeszcze mamy gdzie przejść. Samo wysyłanie serduszek tego świata lepszym nie uczyni. Co prawda jest to lepsze niż wysyłanie bombowców do drugiej istoty, ale mówimy tu o poważniejszych działaniach, takich, o których by pewno myślał ojciec Pio, o bardziej konkretnych czynach. Nie wiem, czy by ojciec Pio tracił czas na wysyłanie nieskończonych serduszek, może 2, 3 wysłał, ale nie non-stop. Zająłby się czymś bardziej konkretnym. Zapominanie o pierwszym źródle. Podnoszenie świadomości polega na przełamywaniu założonych blokad i uszkodzeń, na usuwaniu przyczyn zaabsorbowania tego, co nie jest najważniejsze. Ludzie zapominają, co jest warte poznania, co jest jedynym wartym praktykowania. Jest tylko jedna rzecz. Nie stosują tej zasady Szarbela. Jeśli coś się nie kończy w niebie, nie kończy się wyzwoleniem, jakaś droga, to nam się po prostu nie wchodzi.
Pamiętajcie, żeby każdy krok, każdy oddech oddawać Ojcu Pio czy innym ulubionym nauczycielom, świętemu Franciszkowi, Krysznie. No każdy ma jakichś swoich ulubionych nauczycieli. Każdy krok, każdy oddech oddać Ojcu Pio. Ojciec Pio cały czas działa. Nie, chyba z 2 tygodnie temu wrzuciłem do Kasi na System Miłości taki pościg z Polski jest taki news, że dziewczynka dzięki Ojcu Pio urodziła się niewidoma, odzyskała wzrok. Dzięki determinacji tej wierze rodziców. To akurat opowiadał ksiądz, który z tak zwanymi relikwiami jeździł po Polsce. To jest akurat mało istotne. Istotne jest to, co się wydarzyło, co spowodowała ta determinacja i zażyłość tych rodziców z ojcem Pio. No, niewidoma dziewczynka zaczęła widzieć. To jest taki całkiem nowy przypadek w Polsce. Trudno jest ludziom utrzymać 24 na dobę świadomość źródła, myślenie o Bogu. Ale można zacząć od 30 minut. Można zacząć od takich właśnie prostszych ćwiczeń. 30 minut utrzymać tą intencję tego, co robicie, żeby podarować to Ojcu Pio. Później rozszerzać na całą dobę, być jego świadomym. Świadomość największej miłości, że jest. Na początku będziecie to łapali minutami, a później przez cały dzień. Czy będziecie jechać samochodem, czy będziecie w autobusie, czy w pracy, to będzie już na stałe zakotwiczone. To się samo nie wydarzy, potrzebna jest wasza decyzja. Tak jak decyzją naszą było wyjście z nieba, tak naszą decyzją jest ponowne wyzwolenie. To od nas zależy. Ojciec Pio może pomóc, ale to może dopiero się dokonać po naszej decyzji. I zobaczcie, dałem akty strzeliste, przecież możecie cały czas je tworzyć, komponować. Jako taką wprawkę dałem wam Jaap Sahib. O, przepraszam. Na początku tego istnienia tego kanału. Jako takie wprawki. Przeczytajcie sobie, żeby się dostroić. A potem już możecie sami tworzyć pieśń nad pieśniami, światło świateł, źródło wszystkiego, co jest, amulet amuletów, talizman talizmanów, miłość miłości, piękne pięknych, esencja wszelkiego życia. No, możecie te akty strzeliste też przecież komponować. Boscy kochankowie, jak Wiesiu czyta. Wy nie musicie tego słuchać. Możecie uczynić to swoim doświadczeniem, a potem się możecie podzielić. Zamiast wysyłać jakieś tam lajki, kliknięcia serduszka, to możecie podesłać boskich kochanków, które skomponowaliście.
Takim niedosięgnionym przecież autorem tych liryków miłosnych był Kabir, niedoścignionym do dzisiaj. Najpiękniejsze utwory o miłości do źródła pisał. I nie traćcie czasu. To jest relacja jak dwóch osób zakochanych. Zapytajcie się Wiesia. Przecież to też możecie sami możecie komponować tych boskich kochanków i dzielić się tym. To będzie dostrajać waszą duszę. To jest bardzo poważne ćwiczenie duchowe. Bardzo poważne. Wtedy boscy kochankowie nie są czymś zasłyszanym, przeczytanym, tylko jest to realne doświadczenie was, którego wam nikt przecież na wieki nie zabierze. Ciało stracicie, ale to coś, co przeżyliście, idzie z wami na wieki wieków. Amen. Jeśli chodzi o modlitwę, no to z reguły wszyscy zaczynają od próśb. Potrzebuję pracy, zdrowia, pieniążków, tego, tego, tego. Ale po jakimś czasie okazuje się, że to już was jak gdyby nudzi i bardziej pociąga was modlitwa uwielbiająca, właśnie akty strzeliste. Więc wskoczcie na ten level, tego wam bardzo życzę, żebyście funkcjonowali tak, jak to Wiesiu opisuje. No bo co, możecie się w nocy obudzić, nie wiem, o tej trzeciej, czwartej, przewracać przez godzinę, dwie, trzy z lewego na prawy bok. A możecie ten czas poświęcić na boskich kochanków, na recytację aktów strzelistych, które sami będziecie z rdzenia waszej istoty, z rdzenia waszego jestestwa emitować. Ba, nawet możecie sobie wstać w nocy i zapisać się i później się podzielić tym. Takiej wam praktyki życzę. Zapytajcie się Wiesia, jest to łatwe, naturalne dla tych wszystkich, którzy wracają do domu, którzy już wiedzą, co jest kaman. Co do reinkarnacji, czy jeśli reinkarnacja, dogmat, jak to w Kościele, pojawi się ponownie tutaj w chrześcijaństwie, czy to wszystko zmieni? Nie, to wszystkiego nie zmieni, ale zainicjuje poważne zmiany. No bo zobaczcie, no nie ma co się oszukiwać. Buddyści, hinduiści, dżiniści, sikhowie i też tam parę innych grup byśmy mogli wymienić, wiedzą o reinkarnacji od 2, 3, 4, 5 tysięcy lat. I co, mamy raj na ziemi? Nie, nie mamy. Chrześcijanie z racji swojej pychy, szczególnie katolicy, myślą, że są pępkiem świata, są najważniejsi, najliczniejsi. Guzik prawda. Chrześcijanie to jest 1/6 ludzkości. 1/6. Więc gdyby do chrześcijaństwa wrócił temat reinkarnacji, że byłby naturalny, żeby wszyscy wiedzieli, że jest to prawda, to już razem z tymi hinduistami, buddystami, dżinistami, sikhami i tak dalej, byśmy stanowili no, połowę ludzkości przynajmniej, połowę ludzkości. A to już wtedy jest duża przeciwwaga i to powoduje w zbiorowej świadomości bardzo poważne zmiany. To o to chodzi. To o tym też ojciec Pio mówił. Że jeśli to powróci jako dogmat, reinkarnacja, to razem będziemy trzymali sztamę z tak zwanymi buddystami, dżinistami i tak dalej, hinduistami i to już spowoduje inny punkt, że przesunięcie punktu ciężkości będzie na tej planecie. Inaczej będą ludzie wszystko postrzegać. I to się wydarzy, ale dzięki nam tylko. Jeśli będziemy w takim marazmie duchowym, to dlatego ten film Kolacja z Andrzejem wam dałem. Ona tam wyraźnie mówi treść tego filmu. Czemu służy uśpienie i marazm ludzi? No, żeby nimi sterować łatwiej. Przesłuchajcie sobie jeszcze raz ten filmik. On jest bardzo, bardzo mądry. Więc jeśli chcecie, nie podobają wam się jakieś cenzury, zmieniamy platformy. Będzie ten Social Truth Trumpa, będzie Ban By, Real24 Polski. Bardzo fajna nazwa, tam mieli konkurs na tą nazwę Ban By. Żegnaj banie. I to jest duży plus, że będziemy mogli gdzieś się przemieścić. Mamy gdzie się przemieścić. Nie podoba się cenzura na YouTubie, też się mamy gdzie przemieścić. No, przecież to jest żenujące, że dorośli ludzie unikają używania jakichś słów, bo są cenzurowane. No, ludzie, to jest śmieszne przez tydzień. Później to jest już żałosne. Głosujmy swoimi komputerami, nie podoba się, zmieniamy. Także jeśli chodzi o tą reinkarnację, dzielcie się tą informacją z tymi, którzy nie rozumieją tego, nie wierzą w to, wytłumaczcie na tyle, na ile potraficie i to wy wtedy spowodujecie, że ten dogmat tutaj wróci, że to się pojawi ponownie, zaistnieje w zbiorowej świadomości. I to już będzie ponad pół ludzkości wiedziało o tym. Co takiego tu jeszcze wam o kanale mogę wam powiedzieć. Mam ten kanał drugi, kopię na Brighteonie. To jest darmowy, tak jak Rumble czy BitChute, bez cenzury. Wspomaga tych wszystkich, którzy mówią prawdę na tej planecie.
I po załadowaniu 50 filmów, tam jest później próg, ale kliknięć. U mnie, żeby załadować następne filmiki, bo ja teraz załadowałem 50, czyli wszystko, co do wczoraj nagrałem, to trzeba jeszcze 500 kliknięć. Czyli jeśli kogoś najdzie na to, żeby jakiś odcinek sobie jeszcze raz przesłuchać, czy udostępnić, to udostępniajcie z Brighteona. Żeby adres był link z Brighteona, to wtedy jak tam te 500 kliknięć chwyci, to następne filmy możemy za darmo załadować, tam czy to rozmowy z przyjacielem, czy to, co ja tutaj z wami rozmawiam. Sami też zakładajcie konta, zakładajcie swoje kanały, dzielcie się, żeby to była eksplozja świadomości. Zostało wam to dane, wiecie, na czym to polega, to podzielcie się. Ja jeszcze umieszczę kilka filmików, bo też o tych wprawkach wspomniałem. Jeszcze raz wam tam dam linki do Jaap Sahib. Przeczytajcie sobie Jaap Sahib. I czasami przeczytajcie sobie jakichś boskich kochanków czy utwory Kabira i zobaczcie, że tak naprawdę to sami jesteście w stanie wcale nie gorsze utwory napisać, które wyjdą z głębi waszego serca i potem się możecie tym podzielić, czy to w formie właśnie udostępnienia waszych wierszy, czy w formie udostępnienia waszych przemyśleń. Ale chodzi o danie tego pierwszego kroku, przełamanie się, dzielenie się. Nic się samo na tej planecie nie zrobi. Czyli to już z kanałem wiecie. No, Wiesio jeszcze ma tego bana, tam ze 30 dni. Mnie się chyba za godzinę skończy tygodniowy ban, ale to nie stanowi żadnego problemu, bo też funkcjonuje już na innych i tam też możemy się dzielić informacjami bez żadnej cenzury. Nie podoba się coś, mówimy to wprost, z podniesioną głową, nie kombinujemy, bo bawić się można, tak jak powiedziałem, przez tydzień. Później to już przestaje być śmieszne. Dorośli ludzie i jakieś wygibusy językowe próbują robić. Odwagi, odwagi i jeszcze raz odwagi. Przy tym trzeba też troszeczkę sprytu. No i mamy możliwość, przemieszczamy się. To chyba tyle w tym dzisiejszym odcinku. Czyli mieliśmy dwa rozważania, 2294, 2292. O tej miłości, o tej modlitwie uwielbienia, prawda? Jak od zwykłej modlitwy przejść do modlitwy uwielbienia. Jest to wyższy level i to wam da jakby większe skrzydła. No i kwestia tej reinkarnacji.
Ludzie o reinkarnacji na tej planecie wiedzą, <clears throat> ale chodzi o to, żeby to jeszcze bardziej rozpropagować i żeby to było dla niektórych takie bardzo namacalne, że jest to na przykład dogmat. I wtedy troszeczkę łatwiej to wszystko pójdzie. Także życzę Wam dobrej praktyki, dobrej umiejętności utrzymania intencji, utrzymania świadomości źródła cały czas. Już jak to się trenuje jak mięśnie. Jak to utrzymacie przez godzinę, dwie, trzy, to już zorientujecie się, że to jest na stałe zahaczone gdzieś tam z tyłu głowy i gdziekolwiek byście byli, to macie tą świadomość obecności źródła i tego Wam nikt nie zabierze, nie wyrwie. Macie tą świadomość intencji, że wszystko oddajecie istotom, które mają inną perspektywę, perspektywę orła, a nie kreta, co jest bardziej potrzebne do wyzwolenia, tak jak właśnie ojciec Pio, Buddha, Krishna, święty Franciszek. Jak dacie im owoc waszego działania, waszego oddechu, waszego życia, to oni na pewno to dobrze spożytkują, lepiej niż my byśmy mogli na to wpaść, bo my korzystamy z bardzo ograniczonych zmysłów, które nas cały czas kierują do absorpcji szatą tego świata, a ponieważ już wiemy, na czym to polega, to robimy to tak, jak powinno być. Życzę Wam jeszcze raz dobrego czasu, do miłego, do następnego odcinka. Módlcie się, módlcie się z intencją i jeszcze raz Wam życzę przechodzenie od modlitwy takiej po prośbie do modlitwy uwielbiającej. To jest coś dla Was najbardziej jak gdyby wskazanego. Do miłego.